Wróćmy jeszcze do kwestii skoków ciśnienia tętniczego. Tak jak wspominałem Państwu, okresowe skoki ciśnienia tętniczego wpisują się w naturalny przebieg tej choroby. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, często one mogą być manifestacją zaostrzenia przewlekłych chorób, innych chorób, które ma pacjent. Mogą być na przykład sygnałem rozwijającej się infekcji dróg oddechowych. Skoki ciśnienia mogą towarzyszyć innym poważnym chorobom, jak zawał serca, udar mózgu, czy ostre stany związane z aortą, czyli rozwarstwienie aorty. Z moich obserwacji i doświadczeń wynika, że zwłaszcza jeżeli mówimy o osobach starszych, to okresowe skoki i wahania ciśnienia tętniczego, które niepokoją i opiekunów, i samych pacjentów, wynikają z tego, że osoby starsze pomijają dawki leków. To może być pominięcie przypadkowe, zapominają o pewnych lekach bądź nie zauważą, że nie wzięli pewnych tabletek, ale może mieć też charakter intencjonalny. Wynikać może z tego, że pacjenci, uznając, że ciśnienie na przykład jest odrobinę niższe niż zwykle, na przykład zamiast 130, jak mają dosyć często rano, mają ciśnienie 115 czy 120, mówię o ciśnieniu skurczowym. Wówczas część osób uznaje, że może sobie odpuścić tą jedną tabletkę. Tymczasem tak do końca nie jest. Proszę pamiętać, że jeżeli stosujecie Państwo leki na nadciśnienie tętnicze i to ciśnienie jest prawidłowe i nawet waha się w tych granicach prawidłowych między 130, 110, 105, a nawet 100, to jest to sygnał, że leki, które Państwo stosujecie, wywierają swój efekt, działają. To absolutnie nie jest sygnał czy informacja, że już jesteście wyleczeni z nadciśnienia tętniczego, tylko jest to sygnał, że leki, które Państwo stosujecie, działają. Także absolutnie nie możemy zaprzestawać stosowania tych leków. Oczywiście, jeżeli w dłuższym horyzoncie czasu okazuje się, że ciśnienia, które Państwo mierzycie, idą w kierunku ciśnień niższych, 110, 105, 100 i zwłaszcza towarzyszą temu pewne objawy, jak zmęczenie, zawroty głowy, zwłaszcza przy zmianie pozycji ciała, przy wstawaniu i siadaniu, co bywa szczególnie niebezpieczne dla osób w wieku podeszłym, to rzeczywiście jest to sygnał, że możemy rozpocząć modyfikację leczenia i wówczas można pewne leki odstawić. Natomiast jeszcze raz, jeżeli jesteście opiekunami osób starszych i widzicie, że pojawiają się cyklicznie co pewien czas te skoki nieprawidłowe wartości ciśnień, bardzo proszę, upewnijcie się, czy nie mamy do czynienia z taką sytuacją, że te osoby po prostu pomijają te leki.
Kolejna osobna kategoria przyczyn związanych ze skokiem ciśnienia to jest coś, co niestety jest plagą naszą czasów. To są szeroko rozumiane zaburzenia emocjonalne. Brak snu, przewlekły stres, przewlekłe zmęczenie, napięcia w pracy, zaburzenia lękowe, zaburzenia depresyjne. To jest bardzo częste. Proszę pamiętać, że nasze ciało nie jest ze stali ani z kamienia. My mamy jako organizmy możliwości adaptacji do trudnych sytuacji, przyzwyczajamy się do pewnych sytuacji, jesteśmy w stanie spiąć się w pracy, intensywnie pracować kilka dni, czy też przez pewien okres czasu, natomiast prędzej czy później to wszystko znajduje odzwierciedlenie w tym, jak zachowuje się nasze ciało. Stąd proszę zastanowić się, czy fakt, że nagle pojawią się problemy z kontrolą ciśnienia, to gdzieś nie jest właśnie echem tego, że jesteście Państwo przemęczeni, zestresowani bądź pojawiają się zaburzenia snu. Oczywiście na to wszystko nie mamy prostych recept. Niemniej jednak to jest bardzo ważny sygnał, jeżeli chodzi o kierunek postępowania, ponieważ w sytuacjach, kiedy mamy ewidentnie ten zewnętrzny bodziec tego typu, który sprzyja niewyrównaniu ciśnieniu, to z mojego punktu widzenia dodawanie pacjentowi kolejnych leków jest pozbawione zupełnie sensu. Musimy omówić, zastanowić się, czy jest jakiś sposób na to, żeby w tej sferze podjąć jakieś działania, chociażby zmierzające do tego, że pacjent będzie spał. Stąd krótkoterminowo stosowanie pewnych leków nasennych, nawet naturalnych, może tak wyrównać cykle fizjologiczne naszego organizmu, że to ciśnienie po prostu się wyrównuje już na lekach, które stosuje pacjent i nie ma powodów dodawania dodatkowych leków. Kolejna sytuacja, na którą chciałbym zwrócić Państwu uwagę, zwłaszcza osobom młodszym. Proszę pamiętać generalnie o całym naszym ciele. Zaburzenia związane z kręgosłupem, z naszymi stawami, z naszymi stopami. Sposób, w jaki Państwo korzystacie z tego układu mięśniowo-szkieletowego w pracy, czy jesteście spięci, siedzicie w nieodpowiedni sposób przy biurkach i przy komputerach. To wszystko może być czynnikiem, który niestety fizjologicznie zwiększając napięcie mięśni i powięzi mięśniowych, może doprowadzać do zwiększenia takiego ogólnego poziomu napięcia naszego ciała, co może się również przekładać na zwiększenie ciśnienia tętniczego. Stąd proszę się zastanowić, czy sposób, w jaki Państwo pracujecie, postawa, którą przyjmujecie w pracy, to nie jest ten czynnik, który może być takim wyzwalaczem, też czynnikiem sprzyjającym wystąpieniu wysokich wartości ciśnienia tętniczego. W tym kontekście chciałbym też krótko zastanowić się z Państwem, omówić kwestię bólu głowy, bo to jest sygnał alarmowy, na który Państwo jako pacjenci słusznie zwracacie uwagę.
Jeszcze raz, jeżeli przy skoku ciśnienia ból, który Państwo czujecie, nie jest bólem zupełnie dla Was nowym, nieznanym, bo tak naprawdę niewiele jest osób, które nigdy nie doświadczyły w życiu bólu głowy. Więc jeżeli to nie jest ból zupełnie dla Was nowy, nieznany, któremu jeszcze towarzyszą objawy neurologiczne, jak zaburzenia widzenia, napadnięcie kącika ust, zaburzenia tutaj ruchowe, to wtedy tak naprawdę ten ból głowy traktujemy jako charakterystyczną, typową manifestację po prostu skoku ciśnienia tętniczego. I to nie jest jakiś powód na samym początku do paniki. Uważam, że nie ma powodu na samym początku wzywać karetki pogotowia. Natomiast chcę też Państwu zwrócić uwagę na inną rzecz. Pacjenci, co jest naturalne i oczywiste, podchodzą do bólu głowy jako takiego objawu wtórnego do skoku ciśnienia. A chcę Państwu powiedzieć, że może być zupełnie inaczej. Może być tak, że to właśnie ból głowy, ten intensywny, przeszkadzający nam, ciążący nam ból głowy, może być czynnikiem, który prowadzi do podniesienia ciśnienia tętniczego. I wtedy nasze ciało, można powiedzieć, fizjologicznie reaguje na sygnał alarmowy, jakim jest ból. Bóle głowy mają swoje rozmaite przyczyny, natomiast często niestety jest to nieprawidłowa pozycja naszego ciała, którą przyjmujemy w miejscu pracy, czy nawet jak jedziemy samochodem. Stąd chciałbym, abyście Państwo zastanowili się, czy nie macie jakichś problemów z przewlekłymi napięciami mięśni, kręgosłupa, ramion, czy nie macie problemów ze swoim kręgosłupem, bo często właśnie tam są źródła dolegliwości bólowych, które po prostu przeciążają nasze ciało, co u osób leczących się na nadciśnienie może manifestować się skokami ciśnienia tętniczego. Wówczas stosowanie leków przeciwbólowych doraźnie jest jakimś rozwiązaniem, ale wtedy tak naprawdę trzeba zastanowić się nad jakąś formą fizjoterapii, która niekoniecznie musi sprowadzić się do pewnych działań w gabinecie fizjoterapeutycznym, ale związane jest to na przykład z uświadomieniem sobie tego, w jaki sposób siedzimy przy biurku i wykonaniem kilku ćwiczeń rozciągających, które mogą pozwolić na uwolnienie przewlekle przykurczonych mięśni w różnych okolicach naszego ciała i w ten sposób to powoduje, że napięcie mięśni nie przenosi się przez powięzie tutaj na naszą głowę i nie generuje nam bólów głowy. Także przyczyn skoków ciśnienia jest kilka i tak jak wspomniałem Państwu, zawsze warto zastanowić się, poszukać wstecznie, jak już się sytuacja uspokoi, zastanowić, co było powodem tego, co jest powodem, że te skoki ciśnienia pojawiają się. Natomiast kiedy wzywać pogotowie?
Proszę pamiętać, że zawsze, jeżeli to ciśnienie przekracza 180 na 110 mm słupa rtęci, możecie Państwo wdrożyć to postępowanie farmakologiczne, o którym rozmawialiśmy, ale jest to też sygnał, że warto wtedy zadzwonić po pogotowie. Warto zawsze zadzwonić po pogotowie, kiedy ciśnienie tętnicze jest podniesione i towarzyszą temu jakiekolwiek nowe objawy, których Państwo do tej pory nie doświadczyliście przy podniesionych wartościach ciśnienia tętniczego. To może być nieznany Wam nowy ból głowy, któremu towarzyszą zwłaszcza jakieś zaburzenia neurologiczne typu zaburzenia widzenia, zaburzenia mowy, zaburzenia czucia czy zaburzenia ruchomości Waszych kończyn. To wtedy mogą być objawy udarowe i wtedy pacjent powinien znaleźć się jak najszybciej w szpitalu. Jeżeli pojawia się ból w klatce piersiowej, którego Państwo nie znacie, ból, który opisujecie jako gniecenie, ściskanie, ból, który promieniuje Wam do żuchwy, który promieniuje do ramion, który promieniuje do łokci bądź tutaj dłoni. Ten ból może być manifestacją ostrego zespołu wieńcowego, czyli zawału serca. Wtedy też nie powinniście Państwo absolutnie czekać, i powinniście wtedy dzwonić po zespół karetki, po karetkę pogotowia, dokładnie opisać objawy, ewentualnie podać wartości ciśnienia tętniczego. Proszę pamiętać, że kiedy przyjedzie do Państwa karetka pogotowia, poproście osoby, które są z Wami, o to, żeby tą dokumentację medyczną, którą Państwo dysponujecie, gdzieś udostępniły, żeby dostępne były leki, jakie Państwo przyjęliście, żeby ktoś, kto jest obok Was, też wiedział, jakie leki Wy już przyjęliście do tej pory. Są to informacje bardzo przydatne zespołowi ratownictwa medycznego, dzięki któremu mogą podejmować pewne decyzje o wiele szybciej i efektywniej. Proszę Państwa, zdaję sobie sprawę, że trudno w tych kilku, kilkunastu minutach w sposób pełny omówić tą sytuację tak zwanego skoku ciśnienia tętniczego. Zdaję sobie sprawę, że nie odpowiem w tym filmie na wszystkie Państwa wątpliwości, pytania, które do mnie kierujecie, ale mam też nadzieję, że te kilka słów wyjaśni Wam być może Wasze wątpliwości. Jeżeli będziecie mieli pytania, bardzo proszę, pozadawajcie je pod filmem. A teraz tak krótko jeszcze podsumowując. Pamiętajcie, każdy ma indywidualnie swoją własną normę ciśnienia tętniczego. To znaczy są osoby, które czują się znakomicie przy ciśnieniu skurczowym 110, są takie, które czują się znakomicie przy wartości 140. Stąd Istotna jest nie tylko bezwzględna wartość ciśnienia tętniczego w sytuacji, kiedy jest ono podniesione, ale także ten skok względny. Bo jeżeli ktoś prawidłowo, normalnie ma ciśnienie 135, to wówczas sygnałem alarmowym jest 180. Jeżeli ktoś ma generalnie przewlekłe ciśnienie na poziomie 100, 110, to już sygnałem alarmowym może być ciśnienie 160, zwłaszcza jeżeli temu towarzyszą objawy. Kolejna rzecz. Nauczcie się Państwo, uczcie się i uczcie swoich bliskich, którzy zaczynają w cudzysłowie przygodę z nadciśnieniem, tego, żeby rozpoznawali, jakie objawy towarzyszą, jakie dolegliwości towarzyszą podnoszącemu się ciśnieniu tętniczemu, ponieważ w przyszłości przy skokach ciśnienia mogą wystąpić dokładnie te same objawy. Dlatego jeżeli ból głowy nie jest nowy w swoim rodzaju, czyli znamy go, jeżeli pewne trudności w oddychaniu, które czujemy, też nie są niczym nowym przy podniesionych wartościach ciśnienia tętniczego, wówczas macie Państwo większą pewność, że ta sytuacja skoku ciśnienia nie jest sytuacją, która koniecznie będzie wymagała interwencji ratownictwa medycznego czy przewiezienia Państwa do szpitala. Natomiast zawsze, jeżeli pojawią się objawy nowe, których Państwo nie znacie, objawy neurologiczne, objawy kardiologiczne, które omawiałem poprzednio, stosujcie leki, ale też dzwońcie natychmiast po karetkę pogotowia ratunkowego, nie traćcie ani minuty. Kolejna sprawa, jako pacjenci z nadciśnieniem, sprawdźcie w swoich apteczkach, poproście lekarzy przy następnej wizycie, poproście o to w ramach teleporady, czy możecie mieć przepisany lek Captopril 12,25 mg w tabletce pod język, którą można przełamać, ewentualnie nitroglicerynę. Rzadko są pacjenci, którzy mają bezwzględne przeciwwskazania do stosowania tych leków, to już musicie indywidualnie omówić ze swoim lekarzem, ale jeżeli to możliwe, miejcie Państwo te leki w swoich apteczkach, noście Państwo te leki ze sobą, zwłaszcza je zabierajcie wtedy, kiedy gdzieś podróżujecie, bo to są leki, które możecie sami stosować i sami możecie doprowadzić do kontroli epizodu skoku ciśnienia tętniczego. Kolejna sprawa, jeszcze raz krótko, stosując lek, dajcie sobie pewien okres czasu na to, żeby to ciśnienie skontrolować. Jeżeli ciśnienie się unormuje, pamiętajcie o odpoczynku 1-2-godzinnym. Starajcie się wtedy nie robić, nie wykonywać większej aktywności fizycznej, starajcie się uspokoić, starajcie się po prostu odpocząć. Przez kolejne dni mierzcie Państwo ciśnienie tętnicze, jeżeli ono wróci do poprzednich wartości prawidłowych, po prostu kontynuujcie leczenie i spróbujcie zastanowić się, czy nie był jakiś gdzieś tam modyfikowalny czynnik wtórny, który doprowadził do tego, że to ciśnienie tętnicze wzrosło. Jeżeli w czasie pomiarów przez następne dni, po tym epizodzie skoku ciśnienia tętniczego, ciśnienie tętnicze będzie nieprawidłowe, wtedy możecie porozmawiać ze swoim lekarzem o tym, żeby zwiększyć dawkę leków, bądź włączyć dodatkowo jakiś lek, bądź przeprowadzić jakieś dodatkowe badania w kierunku wyeliminowania, poszukiwania czynnika, który mógł się przyczynić do tego, że doszło do skoku ciśnienia tętniczego. I pamiętajcie Państwo wreszcie o kolejnej rzeczy. Skoki ciśnienia tętniczego często manifestują się z lękiem, niepokojem, strachem, które bywają objawem wtórnym do skoku ciśnienia tętniczego, ale same też mogą prowokować skok ciśnienia tętniczego. Dlatego, jeżeli jesteście osobami wrażliwymi, jeżeli jesteście osobami, którym w czasie takich sytuacji ostrych kardiologicznych towarzyszy lęk, niepokój, zawsze w swojej apteczce miejcie też doraźnie lek uspokajający, jak hydroksyzyna, jakieś preparaty ziołowe, ewentualnie relanium. Taki lek, który możecie Państwo w domu zastosować i który pomoże Wam uspokoić Wasze ciało i emocje, bo w sytuacjach skoku ciśnienia jest to czynnik, który odgrywa również ważną rolę w unormowaniu ciśnienia tętniczego. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że ten krótki film odrobinę Wam pomógł. Pod filmem znajdziecie Państwo link do artykułu na naszej stronie Akademia Pacjenta, gdzie to, co mówiłem przed chwilą, będzie podsumowane. Tak jak wspominałem, jeżeli macie Państwo jakiekolwiek pytania czy wątpliwości, a my będziemy w stanie na nie odpowiedzieć, zostawcie proszę te pytania w komentarzach do filmu. Jeżeli uznacie, że film jest warty polecenia, polećcie go sobie, polećcie go swoim znajomym, którzy mają również problemy z nadciśnieniem. Proszę Państwa, ta sytuacja, w której znaleźliśmy się, jest naprawdę sytuacją nadzwyczajną, trudną. Tutaj w skali świata nie ma ludzi mądrych, którzy mogliby wskazać kategorycznie, jednoznacznie rozwiązania. Stąd w momencie, gdyby się okazało, że system opieki zdrowotnej w naszym kraju jest po prostu niewydolny albo tak dramatycznie przeciążony, że sam wyjazd pacjenta do szpitala wiąże się z dodatkowymi ryzykami, uważam, że warto próbować pewne sytuacje starać się rozwiązywać w domu. Oczywiście to, co powiedziałem Państwu, nie ma charakteru porady lekarskiej. Każdy z Was jest inny, każdy z Was ma inną historię, ale właśnie tego typu współpraca, gdzie staramy się Państwu wskazać pewne obszary, które powinniście, jeżeli chodzi o własne zdrowie, poznać, tak żeby wiedzieć, co jest normą, co jest pewną patologią, to być może pomoże Wam w podejmowaniu samodzielnej decyzji, kiedy tak naprawdę musicie trafić do instytucjonalnego systemu ochrony zdrowia, czyli Bądź do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, bądź na szpitalny oddział ratunkowy. Życzę Państwu zdrowia, życzę Państwu pogody ducha mimo wszystko. Proszę pamiętać, że nadciśnienie tętnicze jako choroba przewlekła to jest choroba, którą leczymy nie tylko i wyłącznie farmakoterapią. Olbrzymie znaczenie, tak jak większość z Państwa wie, ma dieta, aktywność fizyczna, uregulowany sen. Powiem tak, zawsze były trudne czasy, zawsze stały przed nami wyzwania. Poradzimy sobie też i w tej sytuacji jako społeczeństwo, jako ludzkość. Bez względu na to, co się będzie działo, myślcie mądrze o swoim zdrowiu. Pamiętajcie, że wasze zdrowie to jest wasza praca. Włóżcie w tą pracę mimo różnych okoliczności jak najwięcej serca i własnego zaangażowania. Pozdrawiam Was, trzymajcie się. Wasz doktor.
Kapitan Stent. Kapitan Stent. Kapitan Stent. Kapitan Stent.